Nauka i wiedza, królowe dzisiejszych czasów. Jest tego dużo, jest tego mnóstwo, jest tego wszędzie, na każdym zakręcie. Wchodzimy w coś, chcemy coś, czegoś się uczyć, jest to fajne, ciągnie nas tam i nagle zadajemy sobie takie pytanie, ale ja wiem, nie wiem, czy mi się to przyda, nie wiem, czy to dla mnie, nie wiem, czy tak naprawdę tego chcę. Zapewne znasz to, ja znam to bardzo dobrze, więc ze względu na to, czy dzięki temu postanowiłam nagrać dzisiejszy film pod tytułem Kilka powodów, dla których warto uczyć się numerologii. A kim jestem? Jestem oczywiście numerologiem od dwudziestu lat. Prowadzę konsultacje, prowadzę również akademię, dwie akademie, jedną w języku niemieckim, drugą, drugim w języku polskim. I tak jak dla mnie to na początku było, ja tego nie rozpoczęłam tej nauki, bo ja tutaj już od razu na dzień dobry wiedziałam, że ja będę kiedyś numerologiem, tylko po prostu mnie to ciągnęło, zafascynowało, z tego zrobiła się miłość mojego życia i spełnienie zawodowe, czego życzę każdemu człowiekowi przy każdej możliwej okazji. Okej. Tych powodów, dla których warto uczyć się numerologii, jest mnóstwo oczywiście, bo moim zdaniem każdy się powinien uczyć i wszędzie można to zastosować, ale na poczet dzisiejszego filmu wybrałam takich siedem najważniejszych powodów. I pierwszy z tych powodów to jest lustro. Nazwałam to lustro. O co tutaj chodzi? O własne lustro. Czyli zaczynamy tą naukę, idziemy w to, brniemy w to, zaglądamy i co robimy pierwsze? Przekładamy to oczywiście na nasze własne rzeczy, na moje własne liczby w mapie numerologicznej i zaczyna się odkrywanie albo zaczyna się takie coś, że no kurczę, gdzieś wiedziałam zawsze, że tak jest, ale nigdy nie potrafiłam tego nazwać, tak? Nie nazwałam tego po imieniu. Gwarantuję Ci, że odkrycia po drodze będą. To mogę zagwarantować na pewno. Jest to takie coś, co ja zawsze nazywam walizką, w którą przychodzimy wyposażeni na ten świat, tak? I otwieramy tą walizkę. Niektóre rzeczy były już nam wcześniej uświadomione, widzimy je od razu, rozpoznajemy je, układamy się z tym, ale są tam gdzieś z tyłu, gdzieś tam pod spodem schowane rzeczy, które dzięki właśnie tej nauce e, można będzie się do nich tam dostać, będzie można je odkryć, będzie można je nazwać. A może to będzie najważniejszy potencjał na te życie, a może to będzie e, najważniejszy talent, który ja w jakiś sposób wykorzystam i po prostu ułoży to moją najważniejszą tą ścieżkę e, tego wcielenia, tak? Także, e, także to lustro jest naprawdę bardzo, bardzo przydatne, to moje, to w którym się właśnie przeglądam numerologicznie. Drugi powód Nazwałam go okulary. Można by nazwać lupą, ale okulary jakoś tak dla mnie lepiej brzmi. Czyli zakładamy te numerologiczne okulary już tam, tak, jeśli jesteśmy w nauce troszeczkę kilka kroków do przodu, zakładamy te numerologiczne okulary i zaczynamy widzieć całe nasze otoczenie w zupełnie innych barwach, przez zupełnie inną perspektywę, tak? I widzimy, że kurczę, do tej pory myślałam, że on jest taki, a on jest rzeczywiście troszeczkę inny. Do tej pory e, widziałam te moje dzieci może przez ten mój własny pryzmat, tak? Do tej pory widziałam moich rodziców inaczej, a tu się okazuje, że to zupełnie inaczej jest. I nagle się zaczynają takie rzeczy, które ja to nazywam trzema krokami. Zrozumienie, spokój w tym zrozumieniu, tak? Bo coś zrozumiemy, dlaczego to, dlaczego ten człowiek jest taki, a nie inny, tak? Wykluwa się z tego spokój, a z tego zrozumienia i spokoju zaczyna się wyrozumiałość. Nagle jesteśmy wyrozumialsi dla innych, dla ich ścieżki, dla ich um, działania, dla ich myślenia, dla ich potrzeb i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest drugi taki powód, gdzie można rzeczywiście całe swoje otoczenie zobaczyć z zupełnie innego, innej perspektywy. Trzeci powód, który, który mi się nasunął tutaj na potrzeby tego filmu, to jest narzędzie komunikacji. Jest to wspaniałe, naprawdę super narzędzie do komunikacji. Um, nie manipulacji. Absolutnie tu nie chodzi o manipulację. Ale jeżeli wiemy, że ten człowiek jest taki, a nie inny, tak? I jego po prostu, i on ma takie, takie, tak tam wewnętrznie się układają te rzeczy w trochę inny sposób niż u mnie, to jeśli ja go znam właśnie z tej perspektywy, jak już, jak już rzeczywiście poznam go numerologicznie, to zaczynam w inny sposób dobierać słowa, zaczynam w inny sposób dobierać przykłady, zaczynam inaczej argumentować. Tutaj chodzi o to, żeby wesprzeć się w tej komunikacji w ten sposób, żeby ten drugi człowiek zrozumiał, um, o czym ja do niego mówię. Nie co ja do niego mówię, tylko o czym ja do niego mówię, czyli jaki jest sens tego właśnie, tej naszej komunikacji, tak? Jest to bardzo fajne narzędzie dla wszelkich prze- przełożonych, czyli kierowniczych stanowisk w firmie, po to, żeby się z tymi swoimi współpracownikami po prostu porozumieć na innej, na innym poziomie. No niestety, niestety ta nauka jeszcze nie jest tak na tyle rozpowszechniona, żeby właśnie w takich kręgach znalazła takie mocne i szerokie zastosowanie, aczkolwiek moim zdaniem byłoby to bardzo, bardzo przydatne i bardzo efektywne w tym wszystkim, tak? Właściciele firmy skorzystaliby na tym na pewno bardzo, ponieważ znając te konstelacje i układy i, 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 i myślenie i potrzeby swoich własnych y, ludzi, którzy są u nich zatrudnieni, to inaczej z nimi się obchodzą, na innych stanowiskach ich obsadzają i tak dalej, i tak dalej. Są wibracje, które są bardzo samodzielne i lubią podejmować na przykład samodzielne decyzje. Są takie, które lubią, aby te decyzje za nich podjęto, ponieważ nie chcą przejmować odpowiedzialności i tak dalej, i tak dalej, tak? Partnerzy biznesowi to jest, to jest coś, co mi się od razu nasuwa jako następne, tak? Czyli jeśli chodzi o tą komunikację, no oczywiście wymogiem jest, aby znać datę urodzenia tego partnera biznesowego, ale i automatycznie rozmawiam z, te, z tą osobą w jego własnym języku, czyli w takim języku, który jest dla niego zrozumiały, tak? Ale również i prywatnie. Jest to nie tylko biznesowo, zawodowo, jest to również prywatnie, czyli rzeczywiście dobieram tą komunikację do predyspozycji tej danej osoby właśnie w takim jednym celu, aby ta komunikacja była w lepszym, żeby ten ktoś lepiej mógł zrozumieć, o co, o co mi chodzi, co ja do niego mówię, tak? O co mi tak naprawdę tam z tyłu, z tyłu chodzi. Następny punkt, czwarty, jest, nazwałam go planowaniem, tak? Czyli planowanie w zgodzie z tak zwanymi tendencjami, tak? Każdy zna czy wie, że są tak zwane numerologiczne tendencje dla nas wszystkich kolektywne, są numerologiczne tendencje lat tak zwanych biznesowych, są numerologiczne tendencje lat prywatnych. I dobrze by było to znać, czy dobrze jest to znać. Ja już na tej zasadzie działam oczywiście od wielu, wielu lat i bardzo dobrze mi się to sprawdza, tak? E, czyli, czyli układać swoje własne kroki, układać swoje własne plany, układać swoje zarówno biznesowe, jak i zawodowe, układać je po to, żeby one szły wspólnie, razem właśnie z tymi tendencjami, razem z tymi predyspozycjami. W tym miejscu zawsze zaznaczam, że te rzeczy będą szły również i w innych latach, tak? Ale jeśli one idą z tymi tendencjami, z tymi predyspozycj- predyspozycjami, to jest to w takim, w takim lepszym flow, w lepszym, w lepszym, w lepszej energii, w lepszym takim działaniu, tak? Nie muszę tyle może w to wkładać energii, ile bym musiała na przykład włożyć w innych latach i, i o to tutaj głównie chodzi, tak? Więc piąty, piąty punkt, który wybrałam, dla którego warto się uczyć numerologii, jest tak zwany nowy zawód, tak? Nowy zawód. Jest bardzo dużo, znam przypadków, gdzie przychodzi taki moment i się zastanawiamy, no kurczę, no do końca życia tak, to nie. Nie, nie, nie. To jest tak, ale ja nie wiem co. Ale ja nie wiem co. Tutaj jeżeli chodzi o ten tak zwany nowy zawód, jest to piękny zawód, jest to bardzo satysfakcjonujący zawód. Jest to zawód, który przynosi bardzo, bardzo dużo zadowolenia po obu stronach. Tak? Jest to zawód, który po prostu, ja kocham te, te iskierki, które się w oczach pojawiają, kiedy tam dojdziemy do wspólnego jakiegoś, e, e, jakiegoś odkrycia, czy do, do wspólnego jakiegoś, tak, czy, czy wyłożę tym ludziom te wszystkie ich potencjały, talenty, możliwości i tak dalej. Więc jest to bardzo fajny zawód. Jest tutaj tylko jeden wymóg, tak? Jeśli by się w to chciało iść. Um, chcemy pracować z ludźmi, tak? Chcemy. Nie wiemy jeszcze jak, ale chcemy. Jest to po prostu ta chęć, ta chęć pracy z innym człowiekiem, chęć takiej zdrowej pomocy jemu, chęć y, po prostu wspierania innego człowieka, oczywiście również w zdrowy sposób. Tutaj jest jeden, jedyny wymóg. Jeśli ten wymóg jest odhaczony, no to numerologia jest pięknym, pięknym kawałkiem, na którym można bardzo, bardzo fajne rzeczy w tym kierunku zbudować. No i szósty powód to jest, um, niekoniecznie musi być to nowy zawód, ale ten szósty powód nazwałam dodatkowym narzędziem wspierającym. Czyli o kogo, tu, o kogo tutaj chodzi? No chodzi tutaj o ludzi, którzy już pracują z innym człowiekiem, już pracują z ludźmi, są coachami, są terapeutami, są e, e, tak, doradcami dla innych ludzi w jakiś tam sposób, są ich mentorami. I tutaj numerologia jako nauka wnosi bardzo, bardzo fajny kawałek, tak, którym um, jesteśmy w stanie na przykład bardzo szybko um, zeskanować, zeskanować tego drugiego człowieka, czyli jesteśmy bardzo w, szybko w stanie określić, um, jakie metody zastosować, jakie ćwiczenia zastosować, jakie, jakie dobrać, dobrać do jego konstelacji, do jego predyspozycji, co do niego dotrze prędzej, a co, a co po prostu i, i w tym momencie można sobie oszczędzić, tak? I, i to jest po prostu bardzo fajny, bardzo fajny kawałek, tak? Byłoby to również bardzo dobre dla zastosowania właśnie takich, dla coachów zawodowych, tak? Albo w ogóle dla ludzi, którzy, którzy jako dodatkowe narzędzie dla ludzi, którzy pracują w dobieraniu, czy pracują na przykład w biurach personal, czyli H R, takie rzeczy, tak? Bo wtedy można rzeczywiście bardzo fajnie tego człowieka, tego człowieka ocenić, tak? Albo ludzie, którzy dobierają um, teamy do współpracy albo do pracy nad jakimś projektem, ponieważ tutaj no, trzeba mieć troszeczkę doświadczenia, ale tutaj bardzo fajnie można rzeczywiście wesprzeć, czyli tych ludzi postawić na tym miejscu, na którym oni się dobrze czują, a, a tych innych na tym miejscu, którzy, w którym oni się dobrze czują, tak? Ale tak, żeby to wszystko ze sobą współpracowało, tak? No i siódmy powód, który jest, który jest chyba najważniejszym, tak? Bardzo krótki, ale bardzo ważny. Jest, nazwałam go samo-rozwój, tak? Z taką, z taką kreseczką łączącą, tak? Każda wiedza jest rozwojem, każda nauka jest rozwojem. Wiedza, którą jesteśmy w stanie od razu wdrożyć w życie, jest jeszcze większym rozwojem, tak? No i, no i co by tutaj nie mówić i jakkolwiek by tutaj tego nie oglądać, to my przyszliśmy na tą planetę. Um, jesteśmy tutaj i to jest tak jakby naszym głównym zadaniem na to życie, tak? Zrobić wszystko możliwe, abyśmy się mogli rozwijać, abyśmy mogli, oczywiście każdy w swoim tempie i każdy na tej płaszczyźnie, na którym jest mu najlepiej, ale jest to naszym takim, takim głównym tutaj zadaniem, tak? Więc tutaj jeśli chodzi o numerologię, to czy my ją zastosujemy tylko do życia prywatnego, czy my ją zastosujemy do życia zawodowego, obojętne. Zawsze dołoży ona cegiełkę albo dużą cegłę, albo w ogóle bardzo, bardzo dużo, tak? Właśnie do tego kawałka nas, który nazywamy samorozwojem, czyli to moim, tym moim rozwojem osobistym. Um, tego jestem pewna, no tego jestem pewna na sto procent. No okej, przedstawiłam Ci siedem powodów. Jeśli cokolwiek z Tobą zarezonowało, jeśli cokolwiek y, y, tak chciałbyś czy chciałabyś zgłębić, dopytać, zobaczyć, doinformować się, to wiesz, gdzie mnie znaleźć.